pięćdziesiąt kilometrów od Gorzowa Wielkopolskiego, proszę bardzo.
No ja kolego nadaję tutaj z mobila, to jest wschodnia Anglia, około stu dwudziestu kilometrów od Londynu, miasto Peterborough.
Rozumiem, ale nie wiem, czy w, w, no, e, Romanie, nie wiem, czy to u ciebie tam w mobilu radio gra, czy coś, ale w razie czego jak masz breki, to nie przeszkadzam. Tam pięć jeden, pod kółeczka tobie, ile wyjazdów, tyle powrotów do domu i tam miłego, jak to się mówi, popołudnia ci życzę.
No dzięki kolego, ale to nie radyjko, to niestety moja córeczka, nie przepada za radyjkiem, nie, nie lubi kurde tatusia hobby, niestety.
A, ale to się przyzwyczai, przyzwyczai się.
Brek Polska Zachodnia.
Dobra, Romanie, rób wywołania, bo jak teraz, jak mówiłeś, to lekko przysiadło. Dobra, jeszcze raz, pięć jeden, pod kółeczka, ile wyjazdów, tyle powrotów do domu i tam, no, miłego popołudnia.
No dziękuję kolego, siedem trzy dla ciebie.
Brek Polska Zachodnia woła.
No odebrałem Polską Zachodnią.
Dziękuję, witam serdecznie z tej strony jeden sześć jeden November Tango zero siedem osiem, operator Sław, Q T H Lubięcin, trasa Nowa Sól, Polsztyn. Proszę, gdzie doleciałem? Tu już.
No kolego, z tej strony dwa sześć Grażyna Barbara zero zero jeden, operator Roman, wschodnia Anglia, jest około stu sześćdziesięciu, około stu dwudziestu kilometrów od Londynu.
Raport dla Ciebie pięć dziewięć pięć dziewięć, bardzo ładnie propagacja się otworzyła w moją stronę.
No kolego, u mnie to masz sygnał na czwóreczkę, a modulacja pięć sześć, pięć sześć kolego modulacja, ładnie to leci.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, zdrowia życzę, powrotu szybkiego do kraju i proszę następne stacje brekujące siedem trzy.
No daj kolego break, tutaj wschodnia Anglia. No kto tam breakował?